Szanowni Państwo, prezentujemy dzisiaj bardzo dobrze zachowane wydanie książki Jerzego Laskarysa Przygody Jana Chryzostoma Paska według jego pamiętników z 1882 roku. Dodatkowym walorem publikacji są rysunki Antoniego Zaleskiego, rysownika ilustratora, który sławę zdobył właśnie dzięki ilustracjom do pamiętników Paska. A tu reprodukowano 8 chromolitografii i 15 drzeworytów tego autora. Autor książki, Jerzy Laskarys, był polskim poetą i dziennikarzem, publikującym pod uroczym pseudonimem Bocian Wileński. Studiował w Petersburgu, brał udział w walkach powstania styczniowego, a następnie do 1870 roku przebywał na emigracji w Paryżu. W jego dorobku literackim znalazły się m.in. Kartki z życia, Pięć hymnów, Ludzie prości, Rarogi salonowe, Rarogi obywatelskie. Był głównie satyrykiem, naśladowcą Syrokomli. Potrafił zgrabnie i karykaturalnie ukazywać postaci ziemiańskiego życia. Przygody to opowieść biograficzna oparta na słynnych pamiętnikach Paska, która została przez Laskarysa opracowana specjalnie dlamłodzieży. Laskarys przedstawił w niej na nowo wydarzenia, które Pasek opisał pod koniec życia, zarówno te z okresu żołnierskiego, jak i z czasów życia ziemiańskiego. Podobną książką z dorobku Laskarysa były pamiętniki starego szlachcica, które napisał na podstawie pamiątek Soplicy Henryka Rzewuskiego. Ładny, kolekcjonerski egzemplarz z bardzo dobrze zachowaną oprawą wydawniczą od Gebethnera i Wolfa. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów propozycje na prezent, księgoznawstwo, bibliofilstwo, pamiętniki, podróże, literatura piękna polska, literatura staropolska, edycje znanych ilustratorów oraz okładki wydawnicze.
Zakochaj się w antykwariacie.